Wielka Stopa lub inaczej Sasquatch, czyli wysoki na nawet trzy metry stwór mający występować w okolicach Wielkich Jezior w Stanach Zjednoczonych. Bohater ogromnej ilości relacji mających świadczyć o istnieniu tej istoty, na istnienie której teoretycznie posiadamy tylko jeden dowód. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym w stanie Idaho znaleziono sierść, której nie można jak dotąd przypisać do żadnego gatunku zwierząt oficjalnie występującego w U S A. Jednak niestety nigdy nie przeprowadzono badań D N A znalezionego materiału, co mogłoby jednoznacznie obalić bądź potwierdzić prawdziwość tego dowodu. Co ciekawe, istota ta również pojawiła się w produkcjach Rockstara. Na przestrzeni gry możemy ją kilkukrotnie spotkać, ale jej występowanie ma również drugie dno. Istota ta po raz pierwszy rzekomo występowała już w G T A San Andreas, jednak aktualnie wiemy, że jest ona tylko legendą. Pomimo tego Rockstar z racji umiejscowienia akcji G T A pięć postanowił w pewien sposób puścić oko do fanów teorii o Wielkiej Stopie. Choć nie mamy możliwości bezpośredniej konfrontacji, możemy spotkać ją po raz pierwszy w misji Drapieżnik, gdzie za pomocą karabinu snajperskiego wyposażonego w noktowizję mamy okazję zobaczyć ową istotę. Duża postura i mocna sygnalizatura cieplna pozwalają nam zobaczyć ową istotę ukrytą pośród zarośli. Jak możecie zobaczyć na filmie, nie mógł to być po prostu wycieczkowicz z racji na charakterystykę budowy owej postaci. W misji ostatniej możemy jednak zobaczyć wielką stopę z trochę innej perspektywy. To właśnie tutaj po spotkaniu z szalonym myśliwym, który opowiada nam o swoim polowaniu na wielką stopę, to my stajemy się łowcą legendarnej bestii. Misja ta polega na pościgu za wielką stopą oraz postrzeleniu jej. Gdy ta będzie już ranna, zbliżamy się do niej i jak się okazuje, nie jest to potwór z opowieści, a człowiek. A dokładnie mówiąc osoba, która jak się okazało jest fanem odgrywania ról zwierzęcych. W tym momencie zdajemy sobie sprawę, że ów łowca tak naprawdę przez ostatnie osiem lat swojego życia gonił nie za potworem z legend, a za człowiekiem. W misji tej mamy teraz decyzję, możemy zabić postrzelonego lub darować mu życie. Finał misji mógł być dla niektórych rozczarowujący, jednak trzeba przyznać, że Rockstar nieźle sobie z nas zażartował w swoim oczywiście stylu. I tutaj właśnie mamy okazję do zobaczenia wielkiej stopy w grze G T A pięć. A może nawet nie do końca jej zobaczenia, co wręcz stania się nią. Po ukończeniu gry na sto procent oraz wykonaniu misji ostatniej, a także co ważne zjedzeniu dwudziestu siedmiu pejotli, mamy okazję zostać wielką stopą. Aby tego dokonać, musimy przyjść w miejsce występowania złotej pejotli Franklinem między godziną piątą trzydzieści a ósmą przy mglistej lub śnieżnej pogodzie, a następnie użyć jej. Co jednak interesujące, po zjedzeniu owej rośliny dostajemy dodatkową misję. Możemy zapolować na bestię, która jak się okazuje ukrywa się na złomowisku na pustyni Grand Senora. Po jej zabiciu halucynacja kończy się, a Wielka Stopa zostaje dodana do trybu reżyserskiego jako nowa postać. Dodatkowo jako Wielka Stopa mamy okazję chociażby prowadzić samochody, co w przeciwieństwie do reszty przemian jest wyjątkiem.
W tym miejscu mógłbym już zakończyć materiał, jednak wspomnę jeszcze dodatkowo o pewnym easter eggu już poza G T A. Mianowicie w grze Red Dead Redemption, a dokładnie dodatku do niej, mamy okazję zapolować na pięciu osobników tego gatunku, a na końcu misji pod drzewem spotkać wielką stopę i usłyszeć, że jest ona ostatnim przedstawicielem swojej rasy. Gdy się o tym dowiadujemy, mamy już odpowiedź, do czego dokładnie chciało nawiązać Rockstar, dodając misję ostatniej do gry G T A pięć.